Siemanko. Jedna z rzeczy, która może sprawiać Wam problemy, jeżeli chodzi o LinuxCNC, to praca na maszynie bramowej, która jest napędzana przy pomocy dwóch silników, które mają de facto być jakby jedną osią, czyli dwa silniki napędzają na przykład oś Y. W Mach trzy jest to dosyć proste, proste do zrobienia. Klikamy sobie oś podrzędną, no i Mach trzy to ogarnia powiedzmy tam kilkoma kliknięciami. Jeżeli chodzi o LinuxCNC, już na początku był z tym problem, jeszcze w starszych wersjach, potem rozwiązano to właśnie w wersji dwa osiem. I teraz ta wersja dwa osiem jest wersją oficjalną, czyli instalujecie ją tak jak zwykłą wersję. Z tym nie, po-, nie powinniście mieć żadnych problemów. Zresztą są filmy na internecie, jak instalować LinuxCNC. Niestety w takim zwykłym kreatorze, w jakim sobie tworzycie konfigurację maszyny typowo trzyosiowej, nie ogarniecie tego podziału dwa silniki i dwie osobne krańcówki dla tej osi. Jako zestaw testowy mam tutaj standardowy zestaw testowy od E B M I, czyli te silniki, co znacie z innych testów. Tu dodatkowo przejściówka Linumeric steruje przy pomocy U S B. Tak, macie rację, że jesteście zdziwieni. To jest LinuxCNC, który jest sterowany przy pomocy przejściówki U S B, która się nazywa Linumeric. Oczywiście wszystkie ważne linki znajdziecie w opisie. Wyjaśnię tylko dla tych, co nie wiedzą, na czym polega takie bazowanie na dwóch krańcówkach, bo ktoś powie, a po co to komu? No właśnie po to, że jak wasza brama, yy, zostaje wyłączona, no to silniki wydają taki właśnie typowy dźwięk dla siebie, taki jakby przeskok. Yy, czasami podczas pracy może zabraknąć prądu i wasza brama może się ustawić tak pod skosem. Yy, czasami może dojść do jakiejś kolizji. W każdym razie wszystko, co może spowodować to, że dwa silniki się rozsynchronizują względem siebie, zostanie naprawione przez ponowne bazowanie maszyny na dwie osobne krańcówki. Ale żeby do tego doszło, to podczas bazowania te dwa silniki nie mogą być sprzężone. Czyli wyobrażamy sobie naszą oś, że ona wędruje tak krzywo i jest jeden silnik z tej strony, drugi z tej. I w momencie, gdy ta strona natrafi już na krańcówkę, silnik zostaje zatrzymany, a tamta oś wędruje dalej, dopóki nie natrafi na krańcówkę.
Jeżeli krańcówki są dobrze ustawione, można to jeszcze skorygować programowo, to oś ustawi się prostopadle do no, prostopadłej osi de facto, tak? Czyli na przykład oś Y prostopadle do osi X. Osobiście tego nie stosowałem na maszynie, ale wiem, że kilka osób ma i jestem ciekaw, jak rozwiązaliście problem tworzenia konfiguracji przy pomocy kreatora, ponieważ w kreatorze, jeżeli stworzycie oś Y, to ona będzie kręciła tylko jakby jednym silnikiem. A najczęściej jest tak, że są dwa silniki, które muszą być, yy, że tak powiem, przeciwnie obracane, czyli jeden kręci się w prawo, drugi w lewo. Na przykład jeżeli mamy yy, śruby pociągowe. No a niestety w kreatorze konfiguracji pojedzie nam tylko jeden silnik, więc ciężko będzie nam dobrać optymalne prędkości osi. No i zastanawiam się, jak to rozwiązujecie. Czy po prostu elektrycznie przepinacie kabelki tak, żeby jedna oś była kręcona yy, w przeciwnym kierunku i potem łączycie ze sobą sygnały step, tak żeby po prostu, no sygnały step, sygnały dir, tak żeby po prostu z kreatora jeździć jednak całą bramą. Jak ustalicie, jakie prędkości może osiągać wasza oś, to dopiero to przełączacie tak, jak powinno być. Czy może jest jakiś inny sposób na to? No mi w każdym razie, jeżeli wpisałem dwa Y, to niestety kręcił się tylko jeden silnik. Możemy to za chwilę sprawdzić. Nazwijmy sobie to Slave B. Tą konfigurację, milimetry w tym wypadku. Y ustawiam sobie tutaj na pinie drugim krok, kierunek na pinie trzecim. No i spróbujemy na pinie czternastym nasz drugi silnik uruchomić. Też będzie krok i kierunek dla osi Y. Zobaczymy, czy dwie osie będą pracować jednocześnie. Tutaj bazowanie mam dla osi Y na pinie piętnastym. Uruchamiam sobie test. Niestety kręci nam się tylko jeden silnik, więc nie wiem, jak to robicie. Podejrzewam, że też elektrycznie sprzęgacie na czas, dopóki nie określicie sobie maksymalnych prędkości i przyspieszeń tej osi. No bo w tym momencie, jak kręci się jeden silnik, to oczywiście brama będzie przekoszona, no i może dojść do jakiegoś mechanicznego uszkodzenia. Dobra, w takim razie ja się cofam, pokazuję, jak ja to robię, a wy dajcie znać w komentarzach. Czyli wracam do pinów i no i na razie wyłączę sobie pin czternasty i szesnasty, nieużywany, nieużywany. Ok. Jeszcze raz przetestuję konfigurację.
Ok, działa. No i teraz to, co irytuje wielu użytkowników, którzy przeszli z Windowsa na Linuxa, że trzeba dokonać kilku zmian w plikach tekstowych. Yy, nasza konfiguracja jest tutaj, ale jest jeszcze ona nie gotowa. Musimy zmienić pliki o rozszerzeniu yy, H A L i I N I. Tu mamy naszą nazwę slave B H A L, slave B I N I. No i zaczynamy od I N I. No i co musimy zrobić? Odnaleźć sobie sekcję kinematyki i zmienić ilość osi na cztery zamiast trzy osie. Dopisać sobie tutaj Y, coś takiego. Teraz sekcja try. Tu musimy sobie dopisać po spacji jeszcze jedną oś Y. No i tutaj mamy jakby kolejnościowo przypisane te osie, czyli X to jest oś zero. Tutaj mamy jednego Y, to będzie oś jeden. I tak po kolei. No i my właściwie tę jedynkę musimy sobie skopiować. To za chwilę, bo jeszcze musimy dopisać tutaj sekwencję bazowania. Ja sobie skopiuję, no i wklejam pod oś Y. Musi być ze znakiem ujemnym, ale wszystkie inne osie, które działają normalnie, czyli nie są zsynchronizowane, będą miały znak dodatni. No to jest kolejność bazowania, która oś się będzie bazowała pierwsza, która druga. U mnie tutaj nie ma znaczenia, tylko tak wklejam, żeby zaznaczyć, żeby to działało. Ta będzie powiedzmy jako pierwsza się bazowała. Właściwie ta powinna się bazować jako ostatnia, żeby nie było kolizji. Najpierw się powinien bazować Z tak naprawdę. No. Pierwsza, a tutaj mamy Z i on powinien się bazować jako zero. Czyli on się powinien pierwszy podnieść, potem kolejny. No tutaj nie ma krańcówek, więc no nie ma to większego znaczenia. No. No i kopiujemy sobie całą tą sekwencję. To jest nasz Y. Tutaj są wszystkie parametry, które ustaliliśmy dla tej osi, czyli prędkości, yy, skala, czyli to, żeby jak wpiszemy milimetr, żeby oś wykonywała milimetr rzeczywiście. No i my sobie to skopiujemy i zaadoptujemy jakby na drugi silnik.
V. No i tu zmieniamy jako trzy. Czyli mamy oś zero, jeden, dwa, trzy. No i de facto nic nie zmieniamy. Yy, Home sequential ma być też minus jeden, tak jak dla Y. Yy, no i zapisujemy sobie ten plik, te zmiany, które wprowadziliśmy. I to tyle, jeżeli chodzi o plik ini. Teraz jeszcze trochę bardziej skomplikowany plik H A L. Ok, w tym samym folderze mamy też plik z rozszerzeniem H A L. Otwieramy i jedziemy po kolei. Tutaj musimy dopisać kolejną oś, czyli przecinek zero. Niżej mamy opisane piny. No i jak widać, mamy tutaj Y step i Y dir. Na pinie drugim i trzecim. Ja sobie to skopiuję i wpiszę tutaj piny czternasty i szesnasty. To są piny step dir dla drugiego silnika. Żeby było wiadomo, że to są te piny, żeby program wiedział, dopiszę tutaj Y dwa, Y dwa. Tutaj mamy nasz home Y. Teraz będziemy mieli dwa. Też go więc skopiuję. No i ten drugi mam na pinie trzynastym. trzynastym. I żeby było wiadomo, który jest który, to jeden sobie opiszę prawy, a drugi lewy. Prawy i lewy. Podobnie jak w pliku ini, tutaj te numerki opisują nam jakby są przypisane kolejno do osi X, Y. No i właśnie my potrzebujemy jedyneczkę skopiować. Kopiuj. No i tutaj pod osią drugą, ona się gdzieś tutaj kończy. Sobie to wkleimy. Nazwiemy ją trzy. I teraz wszystkie te jedynki, które są tutaj po kropce, musimy zamienić na trójki. Ok, chyba mamy wszystko. Aha, przeoczyłem jeszcze tutaj tą jedyneczkę. Dobra, i teraz te nazwy, które tam dopisaliśmy, musimy także dopisać tu, żeby program wiedział, że tyczy się to tej drugiej osi. Czyli Y dwa, I home left. Więc skoro ta jest lewa, no to tą jedynkę musimy oznaczyć jako prawą. Czyli tu też dopiszemy sobie prawa. Ok, to jest mniej więcej wszystko. Zapiszmy sobie ten plik, zobaczymy, czy to zadziała. Potem, gdyby się okazało, że maszyna się źle bazuje, czyli na przykład powiedzmy z tego silnika oś się ustawia za blisko i jest przekoszona brama, to można ustawić sobie offset i po bazowaniu ta oś zostanie odsunięta. Czyli jesteśmy w pliku ini z powrotem. Już Wam pokazuję. Tu jest home offset. Obecnie jest na zero. Jak wpiszemy na plus na przykład jeden czy na minus jeden, no to oś się ustawi bliżej lub dalej, dzięki czemu będziemy mogli zlikwidować przekoszenie bramy. Aczkolwiek ja staram się mechanicznie wystarczająco dobrze ustawić te krańcówki, żeby było ok. Dobra, zobaczmy, czy się uruchomi. Możliwe, że jakaś literówka się gdzieś wkradła lub o czymś zapomnieliśmy. Tutaj mamy nasz slave B. Jest jakiś błąd. Już patrzymy, co żeśmy źle zrobili. X, Y, Z. Czyli o czymś żeśmy zapomnieli w pliku ini. Już patrzymy. Plik ini. Tutaj mamy X, Y, Z, Y. A, nie wiem czemu. Wydawało mi się, że zmieniłem tutaj na czwórkę. Nie zapisało mi tego. Ciekawe. Tu ma być czwóreczka. Zapis. Ok. Oś się odpaliła. Oś. Program się odpalił. No i teraz w momencie, gdy aktywujemy maszynę, nie da się jeździć osią, ponieważ wyskakuje błąd, że jest synchronizowana, a nie została wybazowana prawidłowo. No to jest trochę yy, wada, może być to problematyczne, bo wydaje mi się, że jednak silniki powinny móc w tym momencie jeździć razem, mimo że nie są do końca zsynchronizowane. Na przykład, żeby gdzieś tam podjechać czy odjechać, no ale trudno. Jest tak jak jest. Może macie na to rozwiązanie, to też napiszcie w komentarzach. Ja próbuję wybazować naszą maszynę. Ok, teraz zobaczcie, co się będzie działo, jak będę próbował wybazować maszynę. I teraz tak. Dana oś najeżdża na krańcówkę. Próbuję z niej zjechać. Potem jest kolejny najazd i zjazd. Jedna oś jest wybazowana, ale jak widzicie, druga oś nadal pracuje.
I zjazd z krańcówki. Maszyna jest wybazowana. I w tym momencie już śmiało mogę kursorami poruszać tą osią. Ta oś sobie tutaj jeździ już zsynchronizowana. Czyli mamy sukces, udało nam się to zrobić, co chcieliśmy osiągnąć. No i tak to mniej więcej działa w programie. To są dwa zupełnie inne silniki. One teraz są ze sobą zsynchronizowane. I nasza brama teoretycznie porusza się prostopadle do prostopadłej osi. No. No, z mojej strony podziękowania dla Ebmia i Linumeric za udostępnienie komponentów, na których mogłem dla Was przygotować ten tutorial. No a Was proszę w komentarzach o opisywanie swoich przygód i swoich rozwiązań, tych problemów, które przedstawiłem. Trzymajcie się, na razie, hej!